Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Bartek z KlimConcept. Chciałem wszystkich poinformować, że zamierzamy wejść z nową, fajną serią na YouTube. Mamy bardzo dużo pytań, bardzo dużo zapytań odnośnie pomp ciepła, rekuperacji, która teraz robiła się obowiązkowa i tak dalej. Także będziemy te kwestie rozwijać, będziemy te kwestie uświadamiać. Poza tym, że będziemy rozmawiać sobie o naszych branżowych rzeczach, no to myślę, że będzie też parę fajnych materiałów, które będą trochę tematyką od tego odbiegać, żeby to było fajne, ciekawe do oglądania, żeby zainteresował się ktoś tym więcej niż rodzina i znajomi, żeby to poszło w świat. No a przede wszystkim chcemy tutaj troszeczkę obalić mitów, rozwiać wątpliwości, głównie właśnie w temacie pomp ciepła, który jest teraz, no można powiedzieć, na topie. Także wbijajcie, oglądajcie. Mam nadzieję, że ten nasz wysiłek przynajmniej trochę pozwoli na to, żeby komuś jakieś tam wątpliwości porozwiewać. A poza tym na pewno będą fajne inwestycje, fajne miejsca, no i przede wszystkim fajni ludzie, z którymi będą, może nie tyle co wywiady, ale będziemy z ludźmi naprawdę fajnymi, ogarniętymi przeprowadzać rozmowy, może jakieś podcasty odnośnie właśnie tych branżowych spraw. Także zapraszam, wbijajcie, bo na pewno chcemy to zrobić tak, żeby było naprawdę ciekawie i żeby fajnie się to oglądało. Trzymajcie się. Do zobaczenia już wkrótce.